Jeszcze tak nieporadnie chcę ominąć szczyt. Hej, miły panie, czekaj, zaraz my też będziemy tam. Nie będziesz musiał schodzić z połoniny sam.
Za nami VI Festiwal Piosenki Turystycznej organizowanej w Ogrodzie Jordanowskim. Odbył się on w środę 22 maja. Wszystkich zgromadzonych przywitała dyrektor Urszula Strzelczyk, a następnie głos zabrał zastępca burmistrza do spraw społecznych Robert Boryczka, który dokonał oficjalnego otwarcia festiwalu. Jak przystało na piosenkę turystyczną, było bardzo głośno i wesoło. W występach brali udział ci najmłodsi, jak i przedstawiciele szkół podstawowych oraz średnich. Uczestnicy śpiewali w zespołach, solo i w duetach, a ich prezentacjom bacznie przyglądali się jurorzy. W składzie Joanna Ługowska-Kościuk, Edyta Zawadzka i Dariusz Szewc.
Jak dobrze nam zdobywać góry i młodą piersią chłonąć wiatr, prężnymi stopy deptać chmury i palce ranić ostrzem Tatr.
Po wysłuchaniu wszystkich przyszedł czas na ogłoszenie wyników i wręczenie nagród w poszczególnych kategoriach. Wśród zespołów przedszkolnych zwyciężyli Mali Wiercy Odkrywcy ze Świerży Górnych. W klasach 1-3 szkół podstawowych najlepszym zespołem okrzyknięto Dwójkowe Nutki z Publicznej Szkoły Podstawowej nr 2 w Kozienicach. W kategorii duety w klasach 1-3 pierwszym miejscem nagrodzono Zuzannę Różek i Agatę Kowalczyk reprezentujące Wolę Chodkowską. Wśród solistów klas 0-2 zwyciężyła Zofia Ślarzyńska z Głowaczowa. Z kolei w kategorii soliści klas podstawowych 3-4 zwyciężyła Oliwia Jakubowska, reprezentantka Janikowa. Najlepszą solistką w klasach 5-7 okrzyknięto Marię Dryjer z Ogrodu Jordanowskiego. Wśród zespołów szkół podstawowych klas 4-7 nagrodzono Publiczną Szkołę Podstawową nr 2 w Kozienicach. W duetach tej samej kategorii wiekowej zwyciężyła Amelia Banaszek i Róża Basińska z Lasek. Miejsce pierwsze w kategorii zespoły młodzieżowe przyznano Specjalnemu Ośrodkowi Szkolno-Wychowawczemu w Kozienicach. O tym muzycznym wydarzeniu laureatom przypominać będą pamiątkowe dyplomy i wyjątkowe statuetki, które były wręczone przez dyrektor placówki Urszulę Strzelczyk. Pani dyrektor w ramach podziękowania nagrodziła również dyplomami członków komisji. Cała impreza była prowadzona przez Małgorzatę Cieślak.
A tam w mech odziany kamień, tam zaduma wiatru graniu, tam powietrze ma inny smak. Porzuć kroków rytm na bruku, spróbuj, znajdziesz, jeśli szukać zechcesz, nowy świat, własny świat.